Siemano, z tej strony Miłosz z kanału RAP TALK. Witam was w serii, gdzie przedstawiam najświeższe newsy ze świata rapu. Ślicznie proszę o zostawienie suba, ale nie przedłużając, zaczynajmy z odcinkiem. Była kochanka Jayz wypowiedziała się w sprawie rapera. 50 Cent pochwalił NFL za wsparcie Jayz. Dziewczyna wykorzystała 200-kilogramowego rapera, Lil Durk w jeszcze większych kłopotach. Soniu z epką i tuż tuż do wydania gry. Tede wydaje swój samochód. Sentino ciśnie Quebonafide, Matę i Taco Hemingwaya. Alberto znowu zatrzymany przez policję. Kolejne kontrowersje uderzają w Jayz, tym razem za sprawą jego dawnej kochanki, Carmen Bryan. Kobieta, która spędziła 9 lat w bliskich relacjach z raperem, dołączyła do rosnącej listy osób wyrażających swoje zdanie na temat ostatnich zarzutów. Carmen, znana również z autobiografii, w której wspomina swoje relacje z Jayz, napisała w mediach społecznościowych post, który wyraźnie nawiązuje do aktualnych wydarzeń. Carmen odniosła się do sprawy za pośrednictwem swojego Instagrama, publikując wpis, który w subtelny sposób uderza w byłego kochanka. W poście napisała, że w dzisiejszych czasach ludzie nie bronią tego, co słuszne, tylko tego, kogo lubią, dodając, że takie zachowanie określa mianem groupies. Pod tym wpisem dodała również fragment numeru Monster Kanye Westa, w którym Jayz nawija o tematach takich jak out. W kontekście ostatnich zarzutów jest to wyjątkowo niepokojące i wygląda na celowy komentarz wobec obecnej sytuacji rapera. Warto przypomnieć, że kochanka i Jayz mieli bardzo skomplikowaną przeszłość. Ta wspominała, że była nawet w ciąży z Jayem, jednak straciła dziecko. Relacja zakończyła się już dawno temu, ale dzisiaj jej słowa dodają kolejny wymiar do trwającej sprawy. Cała sytuacja nabiera dodatkowego rozgłosu, gdy przypomnimy, że obrońcą domniemanej ofiary jest Tony Buzbee, prawnik znany z wielu medialnych spraw. Jay stanowczo odrzuca zarzuty, twierdząc, że Buzbee próbował wymusić ugodę finansową, zanim w ogóle pozew trafił do sądu. Raper wydał obszerne oświadczenie, w którym nazwał zarzuty odrażającymi i zapowiedział, że zamierza walczyć o swoje dobre imię w sądzie. Ostatnie wydarzenia związane z Jayz i oskarżeniami o napaść seksualną z 2000 roku wywołały prawdziwą burzę medialną. Jednak jedna z najważniejszych instytucji, z którą raper bardzo ściśle współpracuje, czyli Liga NFL, postanowiła go wesprzeć. Decyzja ta spotkała się z pozytywnym odbiorem ze strony 50 Centa, który publicznie wyraził swoje uznanie dla ligi za trzymanie się dotychczasowych umów z Jayz. 50, znany ze swojego często żartobliwego podejścia do kontrowersji, tym razem pokazał się z zupełnie innej strony. Mimo wcześniejszych przytyków skierowanych w stronę Jaya, raper przyznał, że postawa NFL jest godna pochwały. Na swoim Instagramie zamieścił wideo z konferencji Rogera Goodella, czyli komisarza NFL, który potwierdził, że współpraca z Jayz i Roc Nation, czyli jego firmą, nie zostanie w żaden sposób przerwana. W swoim wpisie 50 Cent napisał, że decyzja NFL to dobra wiadomość. Dodał również, że nadchodzący Super Bowl zapowiada się wyjątkowo emocjonująco. Wypowiedź ta jest ciekawa, biorąc pod uwagę, że 50 niejednokrotnie w przeszłości był krytyczny wobec Jayz.
Podczas środowej konferencji prasowej Roger Goodell jasno określił stanowisko ligi. Stwierdził, że zarzuty wobec Jaya są sprawą sądową, która zostanie rozstrzygnięta zgodnie z prawem, a współpraca NFL z Roc Nation będzie kontynuowana bez zmian. Goodell zaznaczył również, że Jayz i jego firma wnieśli znaczący wkład w organizację Super Bowl oraz inne inicjatywy, w tym działanie na rzecz sprawiedliwości społecznej. Co więcej, zaledwie 2 miesiące temu NFL przedłużyło umowę z Roc Nation, co podkreśla silne więzi między ligą a raperem. Początkowy kontrakt zawarty w 2019 roku opiewał na kwotę 25 milionów dolarów, a nowe warunki pozostają nieujawnione. Postawa NFL wobec sytuacji jest dla Jayz niewątpliwie bardzo dużym wsparciem w obliczu medialnej burzy. Takie wsparcie, szczególnie ze strony tak wpływowego partnera jak NFL, może odegrać kluczową rolę w wizerunkowej walce rapera. Mimo że sprawa sądowa dopiero się rozkręca, wsparcie 50 i NFL może pomóc Jayowi w przetrwaniu tego bardzo trudnego okresu. Dave Blunts, raper znany nie tylko z muzyki, ale również, jak nie przede wszystkim ze swojego bardzo imponującego wyglądu i wagi sięgającej blisko 200 kg, znalazł się w centrum medialnej burzy. Powód: rzekome oszustwo jego partnerki, które wywołało lawinę spekulacji w mediach i na portalach społecznościowych. Cała historia zaczęła się kilka dni temu, gdy media zaczęły donosić, że dziewczyna Dave'a, czyli Izabella, miała być z nim jedynie dla korzyści. Jeden z hejterów oskarżył kobietę o to, że ta wykorzystała swoją relację z raperem, by dostać się na ekskluzywny festiwal poświęcony pamięci Juice WRLDowi. Screenshoty z rzekomej konwersacji Izabeli z hejterem, który ją podpuszczał, szybko wymknęły się spod kontroli, a na dziewczynę spadła ogromna fala krytyki. Już od momentu ogłoszenia związku, część słuchaczy i obserwatorów Dave'a była bardzo sceptyczna wobec tej relacji. Niektórzy sugerowali, że Izabela może mieć inne intencje niż szczera miłość do rapera. W internecie pojawiły się również głosy, że ich związek jest jedynie chwytem marketingowym, mającym na celu zwiększenie rozpoznawalności rapera. Blunts postanowił szybko zareagować na oskarżenia, które zaczęły zagrażać jego wizerunkowi i prywatnemu życiu. W opublikowanym story na Instagramie Dave wyśmiał całą sytuację, nazywając doniesienia fake newsami i apelując, by nie wierzyć w każdą plotkę, która trafia do internetu. Niektórzy komentujący wskazują jednak, że zamieszanie wokół Dave'a może być sprytnym zagraniem marketingowym. Raper znany jest z kontrowersji, które często napędzają jego popularność. A kim tak w zasadzie jest ten David Blunts? Już tłumaczę. Zdobył rozgłos nie tylko dzięki swojej muzyce, ale także dzięki swojej nietuzinkowej prezencji. Ważący 200 kg raper wyłamał się ze stereotypowego wizerunku artystów hip-hopowych. Zaskarbił sobie tym samym sympatię publiczności swoją autentycznością i poczuciem humoru. W jego numerach często poruszane są tematy akceptacji siebie, co trafia szczególnie do młodego pokolenia. Chociaż raper stanowczo zaprzeczył oskarżeniom, historia z Izabelą na pewno jeszcze długo będzie tematem dyskusji wśród fanów i mediów. Czy to rzeczywiście próba wykorzystania rapera, czy jedynie kolejny przykład medialnej burzy wywołanej przez plotki, czas pokaże. Ale jedno jest pewne, Dave potrafi odnaleźć się w centrum uwagi, niezależnie od tego, czy jest to pozytywne, czy negatywne światło.
Lil Durk znalazł się w poważnych tarapatach prawnych, które mogą zaważyć na jego przyszłości, zarówno artystycznej, jak i osobistej. Niedawno odtajnione dokumenty sądowe wskazują, że Durk może być powiązany z zabójstwem Stevena Macka, rzekomego lidera gangsterskiej grupy Smashville. Do morderstwa doszło w styczniu 2022 roku, a według śledczych miał być to odwet za śmierć brata rapera, który został zastrzelony w 2021 roku przed klubem nocnym. Śledczy twierdzą, że Durk miał oferować pieniądze za zabójstwo członków wrogiej grupy jako formę zemsty za śmierć swojego brata. Choć nie postawiono mu jeszcze zarzutów w tej sprawie, policja nie wyklucza dalszego rozwoju dochodzenia. To jednak nie jedyne problemy rapera. W październiku tego roku został aresztowany za rzekome zlecenie ataku na rapera Quando Rondo w Los Angeles w sierpniu 2022 roku. Podczas strzelaniny Rondo przeżył, ale jego kuzyn niestety zginął. Według prokuratury Durk miał zlecić to zabójstwo w ramach odwetu za śmierć swojego bliskiego przyjaciela i współpracownika, czyli King Vona, który natomiast zginął w starciu z ekipą Rondo w 2020 roku. Prokuratorzy twierdzą, że Durk wykorzystał swoje wpływy i zasoby, aby umożliwić członkom swojej ekipy OTF przeprowadzenie tego ataku. W trakcie przesłuchań oskarżono rapera o wielokrotne oferowanie pieniędzy za morderstwa i zastraszanie świadków. Podczas ostatniego przesłuchania prokuratura przedstawiła dowody mające wskazywać na ryzyko, jakie Lil Durk stanowi dla świadków oraz społeczności. W związku z tym sąd odrzucił możliwość wyjścia za kaucją, pomimo ogromnej propozycji zabezpieczenia w postaci dwóch domów Georgii o łącznej wartości 2,3 miliona dolarów oraz dodatkowej bańki od Sony Music. Obrońca rapera wyraził rozczarowanie tą decyzją, ale zapewnił, że będą walczyć o sprawiedliwość dla swojego klienta. Sam Durk według jego prawnika pozostaje optymistą i jest niesamowicie wdzięczny za wsparcie swoim fanom. Jeśli Lil Durk zostanie rzeczywiście uznany za winnego zarzutów federalnych dotyczących morderstwa na zlecenie oraz posiadania broni, grozi mu maksymalny wyrok dożywotniego pozbawienia wolności. Natomiast proces ma rozpocząć się 7 stycznia 2025 roku, czyli w sumie już tuż tuż. Cała ta sprawa wywołała gorącą dyskusję wśród fanów Durka oraz innych raperów. Wielu z nich wyraża dla niego wsparcie, wierząc w jego niewinność, podczas gdy inni zastanawiają się, na ile te wydarzenia są efektem jego przeszłości i powiązań. Warto przypomnieć, że Durk jest jednym z najbardziej wpływowych artystów młodego pokolenia, a jego muzyka zdobywa same szczyty listy przebojów. Słoń zaskakuje fanów nie tylko nową muzyką, ale również kolejnym krokiem w stronę branży gamingowej. W piątek na wszystkich platformach streamingowych zadebiutowała jego nowa epka zatytułowana Zero Absolutne 2.0. A jednocześnie już wkrótce fani będą mieli okazję zagrać w komputerową strzelankę stworzoną przy współpracy Słonia z poznańskim studiem Trippin' Beers. Nowy projekt muzyczny rapera to kontynuacja jego dotychczasowego stylu. Mocne, energetyczne bity i bezkompromisowe teksty, które od lat są znakiem rozpoznawczym Słonia. Epka jest dostępna na wszystkich platformach, a także w wersji fizycznej. Wydawnictwo składa się z 7 numerów, które mogą być również ścieżką dźwiękową do jego nadchodzącej gry. Tytuł nowej epki oczywiście nawiązuje do gry komputerowej Zero Absolutne, czyli pierwszej części pixel artowego Boomer Shootera, który zadebiutował w 2021 roku.
Produkcja okazała się nie tylko ciekawostką dla fanów rapera, ale zdobyła również uznanie wśród entuzjastów retro gier dzięki swojej stylistyce i dynamicznej rozgrywce. W grze gracze wcielają się w głównego bohatera, który przemierzał mroczne, surrealistyczne poziomy, walcząc z hordami przeciwników. Charakterystyczna oprawa graficzna w stylu pixel art, szybka akcja i wyzwania nawiązujące do klasycznych strzelanek z lat 90. przypadły do gustu nie tylko fanom rapu, ale i gamerom. Nowa gra, która już wkrótce zadebiutuje w fazie wczesnego dostępu, jest rozwinięciem pomysłów z pierwszej części. Studio Trippin' Bears zapowiada bardziej rozbudowaną fabułę, nowe poziomy, bronie i przeciwników, a także lepsze mechaniki rozgrywki. Wszystko to będzie wciąż utrzymane w stylu retro, który zyskał dużą popularność wśród fanów tego typu gier. Warto wspomnieć, że Słoniu od lat znany jest jako artysta, który z powodzeniem przekracza granice między różnymi branżami. Wprowadzenie własnej gry komputerowej na rynek to kolejny dowód na to, jak wszechstronnym twórcą jest poznański raper. Dzięki swojemu zamiłowaniu do gier retro udało mu się stworzyć unikalny produkt, który przyciąga zarówno fanów muzyki, jak i gamingu. Tede przygotował dla swoich fanów wyjątkową niespodziankę. Podczas niedzielnego koncertu w warszawskim klubie Progresja, na którym będzie świętował dziesięciolecie albumu Kurt Rolson, raper zamierza rozdać swoje auto, czyli Dacia Logan. Historia tej fury ma swoje korzenie w jednym z singli Tedego. W 2014 roku na albumie Kurt Rolson pojawił się kawałek DLS, w którym weteran rapował o Daci Logan. Piosenka była prześmiewczym komentarzem na temat tego samochodu, ale jak się okazuje, zyskała w ten sposób kultowy status wśród fanów rapera. Co dość ciekawe, według historii, które krążą, po premierze tego kawałka do Tedego mieli odezwać się przedstawiciele marki. Jednak szybko wycofali swoją propozycję współpracy, gdy zorientowali się, że utwór jest bardziej bekowy i mało pochlebny. Po latach TDF postanowił przejąć wspomniany model samochodu, a teraz przygotowuje się, by oddać go w ręce jednego z uczestników koncertu. Jak zapowiada sam raper, kluczyki do Daci Logan 1.4 zostaną symbolicznie rzucone w publiczność, a nowy właściciel stanie się posiadaczem tego nietuzinkowego pojazdu. Wydarzenie, tak jak wspomniałem na początku, odbędzie się w Progresji i będzie nie tylko świętowaniem dziesięciolecia kultowego albumu, ale także okazją do wspólnego przeżywania wspomnień z czasów, kiedy Kurt Rolson był na ustach wszystkich fanów rapu. Jak zapowiada sam Jacek, fura stanie się niecodziennym trofeum dla szczęśliwca, który tego dnia znajdzie się w Progresji. Samochód ma wartość głównie sentymentalną i jest dowodem na to, że raper nigdy nie zapomina o swojej historii oraz o tym, jak ważną rolę odgrywają jego fani. To nie tylko prezent, ale także okazja do zapisania się wyjątkowej anegdocie z życia TDF-a. Sentino po raz kolejny nie gryzie się w język i nie pozostawia suchej nitki na swoich branżowych kolegach. Tym razem oberwało się Quebonafide, Macie oraz Taco Hemingwayowi. Disujące linijki pojawiły się w numerze Scam, który trafił na świeżo wydany projekt Sentino i Trumena, zatytułowany BNP. Album ukazał się w piątek w nocy, a kontrowersyjny kawałek już zdążył wywołać falę emocji w sieci. W numerze Scam Sento rzuca kilka kąśliwych linijek, które ciężko zinterpretować inaczej niż jako disy w kierunku czołowych postaci polskiego rapu. W jego wersach Quebonafide zostaje porównany do influencerki, Mata zostaje nazwany nie hip-hopem, a Taco Hemingway zostaje porównany do polskiego Johna Maja z łatką artysty family friendly.
Bo robi lachę jak influencerka. Wali dziobem jak dzięcioł od sierwa. Banda pederastów, z dala tu od eminencji. Tako polski John Mayer, taki family friendly. Mata to nie hip-hop, wylecieć na azyl, wracam na boisko.
Choć linijki Alvareza z całą pewnością są prowokujące, to raczej mało prawdopodobne, aby którykolwiek z zaczepionych raperów zdecydował się na odpowiedź. Quebo, Mata i Taco od dawna utrzymują swój wizerunek z dala od konfliktów i raczej nie zdecydują się na wciągnięcie w beef, który mógłby wpłynąć negatywnie na ich wizerunek czy relacje z fanami. W środowisku rapowym często mówi się, że beefy są bardzo mocno kalkulowane pod względem biznesowym, także w tym przypadku raczej nikomu się to nie opłaci. Tatuażek od dawna buduje swój wizerunek na kontrowersjach i zaczepkach. Czy jednak takie działania faktycznie przynoszą mu długofalowe korzyści? Jedno jest pewne, o raperze znów jest głośno, a jego nowy projekt może liczyć na większe zainteresowanie, choćby nawet z czystej ciekawości. Pozostaje więc pytanie, czy raperzy, w których wymierzone były linijki, zdecydują się na jakąkolwiek odpowiedź, czy jednak, jak można się spodziewać, postawią na milczenie. Dajcie znać, jak wy sądzicie, jeżeli mieliście okazję przesłuchać ten numer lub całą płytę, to jak oceniacie ten materiał. Alberto od dłuższego czasu zmaga się z problemami prawnymi. Jego zatrzymania przez policję i zarzuty stawiane przez wymiar sprawiedliwości wielokrotnie przyciągały uwagę mediów. Starszy z braci Simao wielokrotnie podkreślał, że czuje się prześladowany przez służby, a jego wizerunek publiczny w połączeniu z rasowymi uprzedzeniami miał być jednym z głównych powodów jego kłopotów. Przykładowo w 2022 roku policja przeszukała samochód Alberta, znajdując niewielkie ilości marihuany. Raper tłumaczył, że substancja była przeznaczona do celów medycznych i posiadał na to stosowne dokumenty. Zarzucono mu także znieważenie funkcjonariuszy. Podczas zatrzymania miały paść kontrowersyjne słowa z ust policjantów, jednak sąd uznał, że ich działania nie miały charakteru rasistowskiego. W 2023 roku sąd skazał Alberta na 10 miesięcy ograniczenia wolności w formie prac społecznych. Przy okazji tej sytuacji Alberto twierdził, że często pada ofiarą policyjnych działań z powodu stereotypowego postrzegania osób czarnoskórych w Polsce, a także dlatego, że robi rap. Zatrzymanie nocą, szczególnie w centrum Warszawy, miało być dla niego codziennością i normą. Dzisiejsza data, czyli piątek 13, okazała się stereotypowa dla Alberta. Simao opublikował Instastory, z którego mogliśmy dowiedzieć się, iż ten został dzisiaj ponownie zatrzymany przez służby. Na podstawie udostępnionego protokołu dzisiejsze zatrzymanie dotyczyło zarzutów wynikających z konkretnych przepisów Kodeksu Postępowania Karnego, Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia oraz ustawy o cudzoziemcach. Raper zamiast bronić się przed zarzutami, postanowił opublikować protokół, co może świadczyć o jego chęci zachowania transparentności wobec fanów. Dzisiejsze zatrzymanie wpisuje się w serię problemów rapera z wymiarem sprawiedliwości. Choć Alberto wielokrotnie podkreślał, że czuje się niesprawiedliwie traktowany przez służby, to skala jego zarzutów, w tym obecne oskarżenia związane z naruszeniem zasad dozoru, mogą świadczyć o poważnych trudnościach w przestrzeganiu obowiązujących przepisów.
Jak przystało na piątek 13, mordo, to właśnie tak.
Kolejny piątek 13 i kolejny pech.
Na ten moment nie wiadomo, jak sprawa potoczy się dalej i czy Alberto będzie miał jakieś poważne konsekwencje z tego tytułu. Oczywiście zachęcam do zostawienia suba, bo jak pojawią się jakieś nowe doniesienia w tej sprawie, to niezwłocznie będę was o nich informował w nadchodzących odcinkach. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o całej tej sytuacji i czy według was można rzeczywiście zgodzić się ze stwierdzeniem, którego Alberto użył przy okazji zeszłorocznego zatrzymania, że ten jest notorycznie prześladowany w Polsce, czy może jednak według was jest to zbyt mocno wyolbrzymione. Dobra, tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.